Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Zacznę tradycyjnie od inwestycji. To jest rzecz, której w tej kadencji poświęcamy w wymiernym efekcie najwięcej czasu. Bez przeszkód przebiega inwestycja związana z zabezpieczeniem osuwiska w Miechocinie. Jak już kilkakrotnie na Skarpie Miechocińskiej, jak już kilkakrotnie mówiłem, dzięki tutaj życzliwości Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, samej pani wojewody, uzyskaliśmy promesę, całość zadania zamyka się po przetargu kwotą pięć milionów dziewięćset tysięcy złotych. No i mamy nadzieję, że w terminie do końca listopada tarnobrzeska firma Intop, choć tak naprawdę znana bardziej w kraju, bardzo specjalistyczna firma, to zadanie inwestycyjne związane z zabezpieczeniem Skarpy Miechocińskiej zrealizuje. Obecnie praktycznie firma realizująca remont ulicy Sokolej, jednej z bardziej mm, wymagających remontu ulic w ścisłym centrum miasta, przygotowuje się do prac związanych z odbiorem inwestycji. Przypomnę, inwestycja pochłonęła czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Firma termin miała do połowy września, a zatem jak widzimy już oznaczenia poziome są wykonane na tej drodze, więc należy się spodziewać, że lada moment do urzędu wykonawca zgłosi chęć zgłoszenia inwestycji do odbioru. Mamy nadzieję również, że we wrześniu dobiegnie końca trzeci etap drugiego etapu, tak to pod potrzeby dotującego, a więc Ministerstwo Sportu to zadanie nazwaliśmy, związane tym razem z zakończeniem w pełni prac budowlanych na trybunie od Alei Niepodległości. Całość zadania inwestycyjnego w ciągu ostatnich trzech lat pochłonęło pięć milionów sto tysięcy złotych i pragnę zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie do różnych innych zespołów lokalnych, jak Stal Mielec, która w trakcie modernizacji, budowy w zasadzie swojego nowego stadionu musiała grać na zastępczym boisku, jak Stal Stalowa Wola, która ma określone problemy. Tutaj udało nam się przy ogromnym zrozumieniu Komendy Miejskiej Policji rozgrywać ostatnie dwa sezony bez przeszkód, oczywiście z wyłączeniem pewnych drobnych ciągów komunikacyjnych, ale tutaj myślę, że kibice nie mają powodu do narzekań. Również zgodnie z harmonogramem przebiegają remonty blisko trzydziestu dróg powiatowych, gminnych i drogi wojewódzkiej siedemset dwadzieścia trzy, tak zwane powodziówki, a więc Lista dróg remontowanych, odbudowywanych po skutkach powodzi roku dwa tysiące dziesiątego. Praktycznie sto procent środków są to środki zewnętrzne, dedykowane zarówno z Regionalnego Programu Operacyjnego, jak też z budżetu państwa. Sukcesywnie od miesiąca września rozpoczniemy prace odbiorowe. One potrwają do listopada, tak zakłada harmonogram tych blisko trzydziestu dróg, które już zostały odbudowane lub w najbliższym czasie zostaną odbudowane. Przy tej okazji chciałbym zainteresowane osoby poinformować, ponieważ w protokole strat popowodziowych przygotowywanych przez mojego poprzednika w roku dwa tysiące dziesiątym nie znalazły się drogi województw wewnętrzne, gdyż mają one, nie mają one status bezpośrednio takiej drogi publicznej. W związku z tym i uniemożliwione były z tego powodu umieszczenie ich na liście do dofinansowania. Czyniliśmy starania, pani wojewoda uzupełniła ten protokół, jednakże zarząd województwa ostatecznie z oszczędności przetargowych nie zdecydował się przeznaczyć tych środków na, na te drogi wewnętrzne, a więc często to są popularne odnogi od, od głównych dróg w wspomnianych osiedlach, więc na pewno drogi wewnętrzne będziemy robić ze środków własnych, budżetowych. Natomiast kwota blisko pięć milionów złotych, która została zaoszczędzona, za zgodą marszałka województwa, zarządu województwa, będziemy starali się przeznaczyć na położenie nawierzchni asfaltowej na tych drogach popowodziowych odbudowanych, których e, zgodnie z protokołem e, kwestie odbudowy zostały wykonane jedynie w tłuczniu, a nie poprzez położenie masy bitumicznej. No i oczywiście do tych prac związanych z położeniem dywaniku asfaltowego na tych odbudowanych drogach przystąpimy niezwłocznie, jak tylko otrzymamy dokumenty z zarządu województwa podkarpackiego. Dzisiaj, drodzy Państwo, od godziny dziesiątej rozpocznie się odbiór związany z zadaniem budowy ogni, ogniw fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej. Zapraszam Państwa o godzinie dziesiątej. Ktoś z Państwa jest zainteresowany, na czym to polega, jak to wygląda w popularnej prymasówce na Kopernika, czyli przy zespole szkół ponadgimnazjalnych numer jeden. Rozpocznie się, zdecydowaliśmy się, mamy nadzieję, że te ogniwa fotowoltaiczne przyniosą nam oszczędności na mediach. Podobne instalacje zostały w ramach tego projektu, który kosztował milion siedemdziesiąt osiem tysięcy, zainstalowane na każdej praktycznie naszej szkole, placówce oświatowej, na również obiekcie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Oczywiście nie wszędzie konstrukcje budynków umożliwiały zainstalowanie tych ogniw bezpośrednio na dachu. Jest wiele miejsc, placówek, gdzie te instalacje zostały zainstalowane w bezpośrednim sąsiedztwie. Również, drodzy Państwo, do końca sierpnia potrwają roboty budowlane, a więc myślę, że w przyszłym tygodniu będzie wykonawca już zgłaszał tą, to zadanie do odbioru. Uzbrojenie terenów inwestycyjnych w Zakrzowie vis-a-vis Parku Przemysłowo-Technologicznego. Tym razem <clears throat> ze środków unijnych realizujemy kwestie związane z drogami dojazdowymi, z mediami, bez oczywiście narzucania ewentualnym potencjalnym inwestorom kształtu hali, inkubatora czy innego obiektu budowlanego. Całość tego zadania zamyka się w kwocie dwóch milionów stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Również za nami w okresie wakacyjnym udało się zabezpieczyć drogę gminną, ulicę Wiącka, poprzez umocnienie skarpy. Mówię skarpy, bo przebiega w bezpośrednim sąsiedztwie jeden z rowów melioracyjnych na odcinku osiemdziesięciu metrów i to zadanie kosztowało sto czterdzieści trzy tysiące. Zaczynamy również remont, to już jakby kolejny etap, ciężko to etapować, jak tylko pojawiają się jakieś pieniądze, nasze również budżetowe, staramy się poprawiać możliwość wykorzystania Zamku Dzikowskiego. Tym razem przyszła kolej na pomieszczenia na pierwszym piętrze i klatce schodowej skrzydła wschodniego. Liczymy, że do połowy listopada za kwotę dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące będziemy mieli miejsca dodatkowe wystawiennicze, a tym samym Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzega powiększy swoją ofertę kulturalną. Z kolei do końca października będzie trwał remont jezdni i chodników, jak również budowa parkingów przy ulicy Bolesława Śmiałego na osiedlu Piastów. Inwestycja kosztować będzie sześćset czterdzieści pięć tysięcy. Tak jak Państwu sygnalizowałem, rokrocznie chcemy przeprowadzać proces termomodernizacji przynajmniej dwóch, dwóch placówek oświatowych. Za nami termomodernizacja przedszkola numer trzy, liceum ogólnokształcącego, przedszkola numer dwanaście, zespołu szkół specjalnych, szkoły podstawowej numer dziesięć. A tym razem na ten rok budżetowy wybraliśmy dwie placówki niezwykle popularne, cieszące się zaufaniem rodziców. Szkoła podstawowa numer trzy, gdzie kompleksowo przeprowadzamy termomodernizację. Wewnątrz, z tego co wiem, prace zostały zakończone, natomiast na zewnątrz do końca września szkoła zyska nową elewację, oczywiście cały nowy system zasilania w energię cieplną. Całość tych prac to milion sześćset tysięcy złotych. Z kolei za kwotę dwieście dwadzieścia trzy tysiące nowej elewacji w aspekcie termomodernizacji doczekała się, doczeka się przedszkole numer cztery. Również to zadanie zostanie zrealizowane do końca września. Również chciałbym podkreślić w tym momencie, decydując się na termomodernizację poszczególnych placówek oświatowych, decydujemy się na kompleksowe zadanie, a więc nie tylko poprawiamy wygląd elewacji, tak jak było to choćby w przypadku przedszkola numer cztery, czy mamy takie placówki, gdzie samorząd poprzedniej kadencji zdecydował się wyasygnować środki publiczne na, krótko mówiąc, pomalowanie obiektu, a tak naprawdę dzisiaj chcąc go docieplić, aby uzyskać określone oszczędności na zużyciu energii cieplnej, tak naprawdę ta elewacja ponownie jest przykrywa, przykrywana z elementami dociepleniowymi i dopiero nakładana warstwa. Stąd też no, staramy się poprawiać to, co nie do końca dobrze funkcjonowało w poprzednich kadencjach. Również drobną kwotą wsparliśmy możliwość pomalowania w ramach zwycięskiego projektu w akcji przeprowadzonej przez przedszkole numer trzynaście. Jedna ze ścian nie była docieplona i na, aby już przedszkole wyglądało kompleksowo z każdej strony pięknie i kolorowo, zdecydowaliśmy się wysupłać dodatkowe środki. W przyszłym tygodniu, drodzy Państwo, odbędzie się odbiór techniczny po gruntownym remoncie basenu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Zbiega się to akurat dziesięć lat temu oddawany był basen po gruntownej modernizacji. Myślę, że począwszy od sufitu, niecki i innych elementów przy tak dużym obłożeniu, a podkreślam, jest to najbardziej oblegany basen w tym naszym trójkącie Sandomierz, Stalowa, Tarnobrzeg, Mielec, Nowa Dęba. Warto, warto, warto było wyasygnować kwotę czterystu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, aby warunki korzystania z jedynej krytej pływalni w Tarnobrzegu poprawić. Drodzy Państwo, rozstrzygnięty jest przetarg na bieżące utrzymanie dróg. W dalszym ciągu rejon dróg miejskich, co mnie bardzo cieszy, bo jest to spółka, której udziałowcem stuprocentowym jest gmina Tarnobrzeg. Wygrała przetarg na kolejny rok, ma zapewnione funkcjonowanie, a przy tej okazji miasto na bieżące utrzymanie wyasygnuje kwotę miliona złotych. Również zakończyła się bardzo drobna inwestycja, ale istotna w części zabytkowej Tarnobrzeskiego Domu Kultury, w tak zwanym kiedyś starym kasynie. Zabezpieczenie, zabezpieczenie tego obiektu od zawilgocenia. Mamy kompleksowy projekt modernizacji, generalnie remontu Tarnobrzeskiego Domu Kultury w ramach R I T ów, które najprawdopodobniej z początkiem roku dwa tysiące piętnastego ruszą i wówczas duży strumień pieniążków trafi do nieremontowanego na dobrą sprawę, patrząc od czasów Decyzji o likwidacji województwa tarnobrzeskiego i przejścia Domu Kultury pod jurysdykcję samorządu, no to była zdecydowanie instytucja, której w poprzednich kadencjach władze samorządowe nie poświęcały zbyt wiele czasu. My akurat staramy się przywiązywać wagę do, do jednostek kultury i, i, i oczywiście poza wpisaniem i tymi drobnymi remontami, wpisaniem do ritów zadania związanego z remontem i renowacją Tarnobrzeskiego Domu Kultury będziemy starali się w dalszym ciągu dbać, a w tej kadencji, przypomnę, sfinansowaliśmy wespół z Instytutem Kinematografii cyfryzacji kina naszego tarnobrzeskiego. Proszę Państwa, za nami remont ulicy Ludowej w Mokrzyszowie za kwotę dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące, a jesteśmy w trakcie realizacji ulicy Grzybowej. To są drogi, które, których remont jest finansowany z promesy Ministerstwa Administracji Cyfryzacji dzięki tutaj życzliwości wojewody podkarpackiej. Trwają również remonty budynków komunalnych. Co roku chcemy ten, ten standard w jakiś sposób i niezbędne remonty wykonywać i podnosić standard. Na to przeznaczyliśmy kwotę sto cztery tysiące. Również ogłosiliśmy przetarg wobec decyzji marszałka województwa o tym, że jednak dróg wewnętrznych popowodziowych nam nie dofinansuje z oszczędności poprzetargowych. Ze środków własnych zdecydowaliśmy się na ogłoszenie przetargu na remont drogi lądowisko Jana Pawła drugiego w Wielowsi i mamy nadzieję, że do późnej jesieni to zadanie inwestycyjne, ponieważ nie jest to długa droga, zostanie zrealizowane. Ze spraw ważnych, acz bieżących, za nami, jak już informowałem publicznie, rozstrzygnięta jest druga edycja budżetu obywatelskiego. Wyniki były publikowane. Okazuje się, że w obliczu wybudowania przeszło dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy metrów przeszło nowych dróg asfaltowych. Tym razem nie drogi cieszyły się <laughs> największym powodzeniem w budżecie obywatelskim, a dofinansowanie utworzonego przez Stowarzyszenie Chrońmy Zwierzęta, ale tak naprawdę przy pomocy samorządu tarnobrzeskiego i wsparciu kopalni siarki Machów na terenie Machowa schroniska. Panie wolontariuszki z tego schroniska, które jest oficjalnym schroniskiem, legalnym w pełni tego słowa znaczenia, chciałyby rozbudować to schronisko. Oczywiście miasto, które jest właścicielem kopalni i, i, i kopalnia, która ten teren użycza, nie będziemy z tego tytułu robić stowarzyszeniu problemów. Drugie zadanie jest związane z coroczną plagą. Jesteśmy miastem nad jeziorem, miastem nad rzeką, stąd też no, miewamy w okresie dużej wilgotności problemy z tymi dokuczliwymi Komarami, stąd też środowisko ekologiczne naszego miasta, miłośników przyrody ma swój projekt w budżecie obywatelskim dotyczącym stawiania budek lęgowych dla jerzyków. Stąd też mamy nadzieję, jest to nowum, sam jestem zaskoczony, z jednym z autorów projektu rozmawiałem, co będzie jak, jak jerzyków nie będzie, tak? Ale, ale tak, taka była wola większości uczestników głosujących w tegorocznej drugiej edycji budżetu obywatelskiego. No i trzecie zadanie związane z budową kortów na terenie nieczynnej pływalni odkrytej letniej, która już chyba najlepsze czasy ma za sobą. Dzisiaj myślę, że mieszkańcy nie bardzo chcą na betonowym asfalcie w okresie wakacji korzystać z możliwości pływania. Raczej myślę, jezioro stwarza bardziej interesującą perspektywę, co nie znaczy oczywiście, że, że w nowej perspektywie unijnej nad jeziorem nie pojawią się tak zwane baseny wkładane do jeziora, czyli, czyli to minimum bezpieczeństwa, ale, ale z pomostem, tak jak to byliśmy wszyscy przyzwyczajeni, bywało przed laty w Polańczyku, w ośrodku Siarkopolu czy w innych tego typu miejscach. Bez przeszkód od lipca na zasadzie zadania zleconego przez Urząd Miasta Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie realizuje nasz autorski program Bon Rodziny trzy plus. Myślę, że to jest konkretne, konkretne podejście do dyskusji na temat wspierania, wspierania dzietności w naszym mieście bez jakichś wirtualnych pomocy, upustów, ulg. Po prostu rodzina, otrzymując wsparcie, decyduje o tym, na co przeznacza, na, na co przeznacza bon przyznawany na członka swojej rodziny. Również pragniemy wzorem roku ubiegłego zaprosić mieszkanki naszego miasta na badania cytologiczne i mamograficzne. Realizujemy to z fundacją pani Łucji Bielec z Mielca wzorem roku ubiegłego. No, wymogi, przepisy powodują, że miejsce, a więc te mamobusy, które diagnozują stan zdrowia kobiet, no nie mogą być ustawione w ścisłym centrum miasta, ale to już szczegóły, nie będę wnikał, szczegóły są na plakatach, na ulotkach kierowanych i, i wzorem ubiegłego roku. Myślę, że, że ta współpraca z Fundacją pani prezes Bielec już na stałe powinna wejść w pejzaż naszego miasta i, i działalności profilaktycznej na niwie, na niwie zdrowotnej. Również jesteśmy przygotowani do kolejnej edycji programu Wyprawka Szkolna.
Dobiega dzisiaj praktycznie końca już finansowana w głównej mierze ze środków budżetu miasta, ale również ze środków Miejskiego Ośrodka, Miejskiego Programu Profilaktyki. Akcja związana z latem w mieście. Również w miesiącu sierpniu za nami dwie udane inicjatywy kulturalne. Myślę, Jarmark Dominikański w tym roku. Zainteresowanie było takie, że musieliśmy niestety odmawiać zainteresowanym twórcom ludowym możliwości rozstawienia straganu. Rozważamy różne, różne koncepcje pod kątem przyszłego roku. Być może jakąś dodatkową ulicę wyłączymy z ruchu, tak żeby, żeby raczej nie odmawiać, a, a niech ten jarmark dominikański przez te dwa dni sierpniowe się rozrasta i żyje. Po raz pierwszy organizowaliśmy Miejskie Święto Plonów, nawiązując do pewnej tradycji przedwojennej w Parku Dzikowskim. Bardzo gratuluję serdecznie wszystkim przewodniczącym osiedli, osiedli, które przygotowały wieńce dożynkowe, przygotowały własne stoiska, a frekwencja i świetna zabawa do, do późnych godzin wieczornych sprawia, że w przyszłym roku oczywiście przymierzamy się do drugiej edycji tych dożynek. Myślę, że to było ciekawe wydarzenie ludowe, kultura, kulturalne, nie tylko dla mieszkańców osiedli rolniczych, osób związanych z pracą na roli, ale wielu mieszkańców mieszkających w centrum ze względu na lokalizację, bliskość Parku Dzikowskiego skorzystało z zaproszenia. I taka informacja jakby z dziś, z ostatniej chwili, Zarząd Województwa z, z oszczędności poprzetargowych przyznano dodatkowe dwieście osiem tysięcy na remonty dróg Kąpielowej i Dzikowskiej. To są dwie drogi, które ucierpiały w wyniku tych różnych kataklizmów roku dwa tysiące dziesiątego i dwa tysiące jedenastego, no ale wcześniej nie znalazły się w protokole strat i nie mogły uzyskać dofinansowania. W tej chwili to się zmieniło, a dodatkowo marszałek nam możliwości inwestycyjne w przypadku tych dwóch dróg wzbogacił o dwieście osiem tysięcy. To tyle. Myślę, że jak na miesiąc wakacyjny tych zagadnień inwestycyjnych, społecznych, kulturalnych, sportowych działo się dość dużo.